No, kochani, mamy godzinę dwudziesta pierwsza czterdzieści jeden. No i wiecie, ja nie wierzę. Słuchajcie, no ja po prostu nie wierzę. Zobaczcie, kto to przyszedł. GACUŚ. I co? O, zobaczcie. O, idzie. Idzie. Stawia. Stawia stopę. I co? Już nie boli? GACUŚ, już nie boli? Jezus, ja już pana Zygmunta, że ciebie do lekarza. A ty chodzisz sobie normalnie. O. Jeszcze proszę. Przyszedł do mnie. Ja myślałem, że to nie on. Ja myślałem, że ty masz nóżkę tu złamaną. Pokaż. Pokaż ją. Pokaż ją. Pokaż ją, kiciulku. Pokaż tą łapkę. Ej, o rany. O rany. Tu jest krew. Krew, zobaczcie. O, o. O. Ale co? Wygląda, że to mu pękło. To go bolało, ale to mu pękło. O. I się oczyściło, bo to było spuchnięte. Ja widziałem, że było spuchnięte. No i teraz mu pękło i przez... No dobra, to pojedziesz jutro tylko na opatrunek. Ja już myślałem, że ty masz złamaną łapkę, kochanie. A ty nie masz. Tylko skaleczenie jakieś było. O. Widzicie? No. Czyli jakiś wrzód, coś. I teraz, no chodź, pokaż jak chodzisz. GACUŚ, Kiciulku, chodź. Chodź, Kicia. GACUŚ, chodź. No chodź, pokaż jak chodzisz. Zobaczcie, o. Stawia, normalnie idzie. Znaczy normalnie nie, ale tak lekko kuleje. A przedtem łapka cały czas była w powietrzu. A teraz chodzi. Czyli coś tam było brudnego, jakiś ropny. No, bo taka bulwa była, że ja myślałem, że to jest złamane. Nawet w komentarzu napisałem, że to jest złamane. O, ale pojedziesz jutro do weterynarza, bo gdyby nie było tego śladu krwi mokrego, to, byś, to bym nie, to bym zrezygnował, ale to trzeba zdezynfekować, oczyścić, żeby nie było później jakichś tam zakażeń i Bóg wie co jeszcze. No, wszelki duch Pana Boga chwali. Boże, dzięki Ci za tą dobrą nowinę.